Cześć, siemanko, mam dla Was dzisiaj pierwszy odcinek nowej serii, czyli rekordy Guinnessa. Będę je dzielił tematycznie w odcinkach, a dzisiaj zajmiemy się tematem seksu. Zapraszam. Najdłuższy kobiecy orgazm. Jak donosi amerykański serial dokumentalny Od seksu do szpitala, trwał on ponad 3 godziny. Sama autorka wspominanego orgazmu przyznaje, że po dłuższej chwili zaczęło to być bardzo nieprzyjemne. Próbowała to zatrzymać, lecz nie radząc sobie z problemem, zadzwoniła na pogotowie. Na miejscu pielęgniarki myślały, że kobieta rodzi. Okazało się, że jest to choroba ciągłego podniecenia seksualnego. Największy gangbang. Bohaterka największego w dziejach seksu grupowego, Amerykanka Lisa Sparks, odbyła stosunek płciowy z 919 mężczyznami jednego dnia. Całkiem nie tak daleko za nią plasuje się Polka, aktorka filmów pornograficznych, działająca pod pseudonimem Marianna Rokita. Przyjęła ona 795 gości. Największe naturalne piersi. Kolejny raz Amerykanka, tym razem Norma Stitz, posiadaczka największych, a zarazem najcięższych piersi na świecie. Każda z jej piersi waży po 20 kg, co w podsumowaniu daje 40 kg obciążenia noszonego na klatce piersiowej. Miała 8 lat, gdy jej piersi zaczęły rosnąć, a w wieku 9 lat nosiła już biustonosz. Najdłuższy penis świata. Szczęściarzem z największym penisem świata o rozmiarze 34,3 cm jest Jonah Cardelli Falcon, który zawodowo jest aktorem oraz celebrytą. Jednak nie znajdziecie filmu z udziałem jego przyrodzenia, gdyż pomimo swoich predyspozycji nie brał nigdy udziału w filmach pornograficznych. Najdłuższa masturbacja. Tym razem Japonia, tylko tam odbywają się tak dziwne zawody jak na przykład światowy masturbaton, podczas którego śmiałkowie walczą o tytuł króla masturbacji. Zawody te wygrał Masanobu Sato, który w 2009 roku pobił rekord świata w masturbacji, ustanawiając jej czas na 9 godzin i 58 minut. Gratulujemy. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobała Wam się taka forma. Zapraszam do zostawienia lajka pod filmikiem, aby trafił on do większej liczby widzów oraz subskrybowania kanału. Czytam wszystkie komentarze, więc bardzo pomogą mi Wasze sugestie, co poprawić oraz co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Do usłyszenia.